Biorąc pod uwagę ostatnie wydarzenia dotyczące rynku zbożowego linii Polska-Ukraina, doszedłem do wniosku, że stworzę odrębny materiał, który spina wszystko spójną klamrą, a także podsumowuje ostatnie działania rządu w Kijowie. Zanim jednak przejdziemy do newsów, pozwólcie, że kilkoma słowy streszczę, jak sytuacja wyglądała do tej pory. Z tego co wiemy, po unieważnieniu umowy zbożowej zawartej pomiędzy Federacją Rosyjską a Ukrainą na eksport produktów rolnych drogą morską przez Morze Czarne. Te właśnie produkty rolne w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku poczęły płynąć przez Polskę na zachód i północ, powodując tym samym przesyt krajowego rynku zbożowego i wielkie problemy dla naszych rolników. Aby nie powiedzieć dosadniej, nieomal zniszczenie krajowego rolnictwa i bankructwo producentów żywności, którzy nie mieli komu sprzedawać płodów rolnych, a jak już to robili, to po znacząco zaniżonych cenach, będących nawet o połowę niższymi niż rok wcześniej. Ceny zbóż w skupach potrafiły osiągać niższe kwoty niż koszty produkcji rolników, więc zmierzało to w kierunku upadku całego sektora polskiej gospodarki. Czemu? Bo fizycznie na wschodzie koszty siły roboczej są o wiele niższe, gruntów ornych jest więcej. Ukraina głównie utrzymuje się z rolnictwa i żywi pół miliarda ludzi na ziemi za sprawą niezwykle urodzajnych gleb. Zaś nie obowiązują tam takie normy i restrykcje w zakresie ekologii czy jakości produktów spożywczych jak u nas, co owocuje znacząco niższymi cenami ogólnie. Dlatego też na skutek problemów krajów granicznych takich jak Polska, Węgry, Bułgaria, Rumunia czy Słowacja, Komisja Europejska obwołała w dniu drugiego maja zakaz przyjmowania zboża na rynki wewnętrzne. I abym nie był nieopatrznie zrozumiany, zakaz nie dotyczył wszystkich płodów rolnych i nigdy nie dotyczył kontrolowanego tranzytu, czyli przewozu produktów przez teren krajów członkowskich. Restrykcje negowały jedynie możliwość wchłonięcia żywności przez owe kraje, a w tym także i Polskę. Tak oto blokadę przedłużono do czerwca, a następnie do piętnastego września z jednoczesną zapowiedzią, iż jako że w opinii Brukseli zrealizowano zakładany cel i uratowano gospodarki wschodu, Komisja Europejska nie ma w planach przedłużania obostrzeń. Plany te mimo wszystko miały same kraje graniczne, które nie podzielały optymizmu Brukseli. Tak oto po piętnastego września bezterminowo przedłużono omawiane blokady na terenie Węgier, Słowacji i Polski, przy czym największe restrykcje wprowadziły same Węgry. Pozostałe kraje, takie jak Rumunia czy Bułgaria, również prosiły władze unijne o przedłużenie embarga, jednakże po decyzji odmownej postanowiły ulec i otworzyć się na pełen handel z Ukrainą.
W tym kierunku najbardziej spolegliwą politykę realizuje sama Bułgaria, która nie tylko zniosła embargo, ale i nawet zmieniła podejście co do stosowania takowych. To wszystko działo się do tej pory, z kolei w ostatnich dniach wydarzenia potoczyły się jawnie lawinowo. Na samym początku Wołodymyr Zełenski skontaktował się drogą telefoniczną z Ursulą von der Leyen, dziękując za podtrzymanie dotychczasowego słowa, a także grożąc krajom członkowskim akcjami odwetowymi za przedłużenie blokad. Po kilku godzinach Ukraina wystosowała skargę na Polskę do Komisji Europejskiej, iż rzekomo działamy niezgodnie z prawem międzynarodowym. Kolejnym krokiem było pozwanie naszego kraju do Światowej Organizacji Handlu i zapowiedź śledztwa przeciwko Polsce o nieprawne praktyki graniczne. Następni byli premier Ukrainy Denis Szmyhal oraz wiceminister rolnictwa Taras Kaczka, którzy zapowiedzieli, że po skardze i pozwie w nadchodzących dniach planują wprowadzić także pełną blokadę na polskie produkty spożywcze, takie jak jabłka, kapusta, cebula i pomidory. Czemu? Aby dać naszemu krajowi, cytuję, nauczkę i wymusić negocjacje. Koniec cytatu. Jak przedłożył premier Denis Szmyhal, śledztwo, które rozpoczęto, ujawni dyskryminacyjne i nieprzyjazne działania prowadzone przez Warszawę, Budapeszt i Bratysławę. Od siebie tutaj dodam, że choć trzy kraje członkowskie podjęły owe kroki zaradcze, to Ukraina na pierwszym planie postawiła Polskę, obwiniając głównie nas za wszystko, co się wydarzyło, i to przeciwko nam wymierzone jest większość jej działań. I powołam się tutaj na bezpośrednie słowa Szmyhala, który powiedział, cytuję, Warszawa uderza w światowe bezpieczeństwo żywnościowe oraz, cytuję, wzywamy sąsiadów, aby porzucili szkodliwe i nielegalne ograniczenia mające na celu populizm polityczny. Koniec cytatu. Ale to nie wszystko. W tym samym czasie Wołodymyr Zełenski, występując przed zgromadzeniem O N Z w Nowym Jorku, oznajmił, cytuję, alarmujące jest to, co widzimy, że niektórzy w Europie, jak niektórzy z naszych przyjaciół w Europie, grają naszą solidarnością w teatrze politycznym, robiąc ze sprawy zboża dreszczowiec. Wydaje się, że grają na siebie, a w rzeczywistości pomagają przygotować scenę dla aktora z Moskwy. Koniec cytatu. Cytatu, który spotkał się z następującą odpowiedzią polskiego prezydenta Andrzeja Dudy. Cytuję.
Z Ukrainą mamy trochę do czynienia tak, jak z tonącym. Każdy, kto kiedykolwiek brał udział w ratowaniu tonącego, wie o tym, że człowiek tonący jest niesłychanie niebezpieczny, że może pociągnąć w głębiny, ma siłę niewyobrażalną na skutek obawy osobistej, wpływu adrenaliny i może po prostu utopić ratującego. Mówi się, że tonący brzytwy się chwyta i rzeczywiście tonący chwyta się wszystkiego, czego się da. Trochę jest to taka sytuacja jak między Polską i Ukrainą. Ukraina jest pod napaścią rosyjską, bez wątpienia w bardzo trudnej sytuacji. Chwyta się wszystkiego, czego się da. Polska musi tak działać, żeby się obronić przed uczynieniem nam szkody, bo jak tonący doprowadzi do szkody i nas utopi, to nie dostanie pomocy. Więc to my musimy pilnować naszych interesów i będziemy to robić skutecznie i zdecydowanie. Ja rozumiem, że są środowiska biznesowe na Ukrainie, które chciałyby sprzedać zboże jak najszybciej, przy jak najmniejszych kosztach. My musimy się przed tym bronić, to jest nasz oczywisty obowiązek. Tu jest takie zwarcie interesów. Skoro Ukraina złożyła skargę do Trybunału, będziemy wyjaśniali tę sytuację. Dobrze byłoby, żeby Ukraina pamiętała, że otrzymuje od nas pomoc i pamiętała o tym, że jesteśmy krajem tranzytowym tylko do Ukrainy. Polska pozwala i pomaga Ukrainie w tranzycie żywności na inne rynki, dzięki czemu tą drogą wywożone jest dwa razy więcej zboża, dwieście sześćdziesiąt tysięcy ton, niż przed rosyjską inwazją. Wraz z Litwą Polska pracuje nad dodatkowym uproszczeniem procedur i eksportem przez port w Kłajpedzie. Koniec cytatu. Do tego wbrew wcześniejszym planom nie odbyło się spotkanie Zełenskiego i Dudy w Nowym Jorku. Tyle wydarzyło się do chwili, w której nagrywam ów klip, a nagrywam go nie bez powodu, bowiem jak większość Polaków, tak i mnie dotknęły posunięcia Kijowa, który poszczycił się skrajnym chamstwem i niewdzięcznością. I choć ich premier zapewniał, że chodzi im o załagodzenie konfliktu i o dialog, to trudno się oprzeć wrażeniu, że działania temu przeczą. Jeśli liczy się na dialog, to rozpoczyna się dialog. I to ze stroną, od której się tego dialogu oczekuje. Nie idzie się na skargę do wyższych instancji, nie podaje się wspierającego do sądu o łamanie prawa, nie wypluwa się słów o jego dwulicowości czy o odgrywaniu pomocy na pokaz. Sytuację tę nie bez powodu przyrównałem do scenariusza, w którym dajemy bezdomnemu dom za darmo, a on pozywa nas do sądu, bo nie ma w nim basenu, gdyż właśnie tak te zajścia prezentują się w ujęciu czysto symbolicznym. Zełenski zainsynuował, że nasza pomoc jest grą, a Polska czyni ją na pokaz niczym aktor sceniczny, który tak naprawdę pomaga Putinowi.
Zatem dobrze, skoro nasza pomoc jest jedynie grą, to podsumujmy sobie wydarzenia od tej strony. Jak owa pomoc wyglądała do tej pory, ile Ukraina nam zawdzięcza i ile robimy dla niej w dalszym ciągu, dokładnie w tej chwili, w chwili, gdy Zełenski nas obraża w O N Z-cie. Jak dotąd wysłaliśmy im czołgi i transportery opancerzone, karabiny, apteczki i żywność, pomoc humanitarną, samoloty bojowe i działa artyleryjskie. Przyjęliśmy pod dach kilka milionów uchodźców, utrzymując ich przez rok i nie oczekując tym samym ani grosza zapłaty. Narodowy Bank Polski zaoferował Kijowowi preferencyjne pożyczki na odbudowę kraju. Zgodnie z raportem przygotowanym przez wiceprezesa Zarządu Polskiego Funduszu Rozwoju Bartosza Marczuka, w samym tylko roku dwa tysiące dwudziestym drugim Polska przekazała na rzecz Ukrainy czterdzieści miliardów złotych. Obecnie w dniu dzisiejszym w naszym kraju pozostaje dwa miliony trzysta tysięcy Ukraińców, z czego dziewięćdziesiąt procent to kobiety i dzieci, a sześć procent to starcy. Skoro już o tym mówimy, nie wiem, czy słyszeliście, pewnie nie, bo nasze mass media nie krzyczały o tym z megafonów, ale pomoc dla owych ludzi nie opiewała jedynie na zaoferowanie dachu nad głową i jedzenia, jak się powszechnie uważa. Ludność ukraińska stała się także beneficjentem polskich programów socjalnych. Świadczenie pięćset plus jest obecnie pobierane przez trzysta dwadzieścia osiem tysięcy ukraińskich matek. dwanaście tysięcy rodziców korzysta z kapitału opiekuńczego, pięćdziesiąt trzy tysiące korzysta z zasiłków rodzinnych, sto czterdzieści jeden tysięcy korzysta ze świadczenia trzysta plus, sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy uczniów jest nauczanych w naszych szkołach, choć ci ludzie nie łożą na pensje dla nauczycieli i nie partycypowali w kosztach budowy szkół. Nie partycypują nawet w kosztach ich bieżącej obsługi i amortyzacji. Ponad jeden milion Ukraińców skorzystało ze świadczenia na wyprawkę dla ucznia. czterdzieści trzy tysiące dzieci korzysta z opieki przedszkolnej. Sam łączny koszt wsparcia związanego z ukraińskimi dziećmi rząd polski wycenia na około dwieście milionów złotych miesięcznie. Łączny koszt bezpośredniego wsparcia dla uchodźców wyniósł w roku dwa tysiące dwudziestym drugim sześć miliardów złotych. Nasze samorządy, czyli miasta i wsie, przekazały łącznie kolejne dziesięć miliardów złotych. Polacy w inicjatywie oddolnej poprzez organizacje charytatywne przekazali następne dziesięć miliardów złotych. Pomoc militarna, jaką wysłaliśmy na wschód, opiewa na ponad dziesięć miliardów złotych, a same planowane wydatki budżetowe na edukację i pięćset plus w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim wyliczane są na następne pięć miliardów złotych dla Ukraińców. Wiecie, do czego teraz zmierzam. Nie chcę uchodzić za podżegacza, który nawołuje do zaprzestania pomocy czy nawet rozpoczęcia wrogich stosunków, ale pokazuję owe dane, aby unaocznić, jak wielką niewdzięczność okazał Wołodymyr Zełenski w ostatnich dniach. Jesteśmy narodem. My, nie reszta świata. Jesteśmy narodem, który w sensie dosłownym karmi Ukrainę i zapewnia jej możliwość obrony własnych domów przed okupantem. A Kijów pozwał nas do sądu i nazwał aktorem grającym na korzyść Putina. Przedstawię jeszcze jeden przykład, być może nieco apagogiczny, ale prawdziwy. Gdy to nas zdradziły państwa Zachodu, nie przedsiębiorąc obiecanej pomocy w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, to nie tylko nie okazano nam pomocy, wsparcia, ale jeszcze wystawiono rachunek naszej armii na Zachodzie, która walczyła ich sprzętem za ich ziemię, dla nich przeciwko Rzeszy. Anglia po prostu zarekwirowała sobie nasze rezerwy złota za to, że my ich obroniliśmy. A gdy wojna się skończyła, nie zaproszono Polaków na defiladę zwycięstwa, a następnie oddano nasz kraj Stalinowi, pozwolono mu zagarnąć nasze historyczne tereny dziedziczone z dziada pradziada i nie sprzeciwiano się pozostaniu wojsk radzieckich na polskiej ziemi, a także powołaniu marionetkowego rządu Bolesława Bieruta, który oficjalnie mówił, że jego celem jest przyłączenie Polski do Z S R R, zaś w trakcie swojej polityki wtrącił do obozów koncentracyjnych dwa miliony Polaków, a bohaterów i patriotów takich jak Witold Pilecki bestialsko zamordował. Zachód nie zrobił nic. Totalnie nic. Poza wystawieniem nam rachunku za obronę ich ziem. Tak wyglądała nasza historia narodowa walki z okupantem. Przyrównajcie ją sobie teraz do obecnej Ukrainy, która w ostatnich dniach zbulwersowana złym stanem technicznym niemieckich czołgów Leopard po prostu odesłała część z nich z powrotem do Berlina z roszczeniem natychmiastowego remontu. Przedstawiam dwa obrazki i proszę na nich znaleźć różnicę. Bo wbrew pozorom nie są one zbyt podobne do siebie, nie wspominając już nawet o takich symbolicznych działaniach jak dalsze niepotępienie rzezi wołyńskiej czy brak zgody na ekshumację polskich zwłok.
No ale na takie wątki powiedzmy, że nie będę teraz wchodzić. Nasuwa się pytanie, co ja sam o tym myślę. No cóż, powiem tak. Byłem za pomocą dla Ukrainy i w pewnym zakresie jestem nadal, bo jak już wielokrotnie mówiłem, realizujemy ową pomoc dla siebie samych. Tak naprawdę nie dla Ukrainy, nie dlatego, aby w Bachmucie zawisła taka czy inna flaga, ale przeciwko Rosji, która od zawsze stanowiła dla nas realne zagrożenie. Mam nawet nagranego na dysku Q and A, wydaje mi się, że chyba go jeszcze nie wrzucałem, gdzie też o tym opowiadałem. Co prawda nagrałem go jeszcze przed tymi ostatnimi konfliktami z Kijowem około trzy tygodnie temu, ale mówię tam o owych rzeczach i dalej się on nie przedawnił, choć jeszcze nie wleciał na kanał. Uważam, że pomoc należy okazać przeciwko złym i w obronie bezbronnych, tak nakazują ludzkie odruchy, choć one również nakazywałyby okazanie jakiejkolwiek wdzięczności za taką pomoc. I tutaj pojawia się druga strona medalu, bo w obliczu takich zachowań Polska nie powinna pozostawać niewzruszona. Od początku wojny uważałem, że nie powinniśmy z ową pomocą wychodzić przed szereg, nie dawać więcej niż inni, bo wiem, jaka jest natura ludzka. Wiem, że choć teraz budowało to jakąś relację wzajemnego szacunku, to za parę lat nikt o tym nie będzie pamiętał i nikt nam za to nie podziękuje. Tacy są ludzie. W swoich analizach nie przewidziałem tylko jednego, że już teraz Ukraińcy zapomną, ile dla nich robimy. Już w tej chwili, gdy nawet ta pomoc nie zdążyła się jeszcze zakończyć. No cóż, kolejne pytanie. Co powinien zrobić rząd moim zdaniem? Moim prywatnym zdaniem powinniśmy wymusić na Kijowie przeprosiny i wycofanie pozwu z międzynarodowych instytucji pod groźbą natychmiastowego wycofania się ze wsparcia, w tym także osób, które u nas przebywają. A gdy Kijów by to zrobił, bo by to zrobił, z pewnością, bo kraj nie poradziłby sobie z nagłym napływem dwóch milionów głodnych migrantów z powrotem do Lwowa, to starałbym się wypracować wtedy konsensus w sprawie umowy zbożowej, który zadowoli każdą ze stron. Mimo wszystko, w mojej subiektywnej opinii, w pierwszej kolejności powinno nastąpić wycofanie się z polityki Kijowa i oficjalne przeprosiny, bo bez tego nie wyobrażam sobie dalszego budowania polityki wzajemnego szacunku. Jak można mówić o współpracy w takiej sytuacji, to oni są w pozycji ofiary, a nagle przemawiają do nas embargami gospodarczymi, jakby byli w pozycji siły. Jeśli chcecie embarga, proszę uprzejmie, równie dobrze możemy w stu procentach zamknąć granice i zobaczymy, kto na tym ostatecznie mocniej straci. Konstatując, należałoby silnie zareagować, żeby ich rząd troszeczkę, że tak powiem, otrzeźwiał z letargu i zmienił podejście do świata.
No i potem można dywagować o tym, jak łagodzić relacje i naprawiać straty po podobnych incydentach. Taka moja opinia, ale wiadomo, wielu ludzi się ze mną nie zgodzi. Ciekaw jestem waszego zdania, co Polska powinna teraz zrobić, jak się zachować, jak sami zadecydowalibyście w takiej sytuacji, mocno, być może spolegliwie. Co myślicie o ostatnich wydarzeniach? Piszcie, tylko proszę oczywiście o zachowanie poziomu i nie szerzenie nienawiści w komentarzach, bo za takie komentarze będę zmuszony dawać bany. Jesteśmy dorośli, to i rozmawiajmy jak oni. Na razie ode mnie to tyle. Powiem szczerze, że planowałem dzisiaj jeszcze wrzucić na kanał Q and A, ale w obecnej sytuacji już w tym tygodniu z Q and A się po prostu nie wyrobię. Prawda taka, że jeden materiał wypchnął drugi, ale z drugiej strony poczułem się w obowiązku nagrać dla Was coś tym podobnego. Po pierwsze ze względu na moje emocje, które towarzyszą owym tematom, po drugie ze względu na to, że poniekąd jest to kontynuowanie mojej doktryny informowania Was o najważniejszych wydarzeniach ze świata. A w każdym razie takich dotyczących bezpośrednio konfliktu zbrojnego na Ukrainie. Mam nadzieję, że materiał jakkolwiek Was ukontentował, że był wartościowy merytorycznie. Jeżeli uważacie, że był dobry, zachęcam do okazania tego łapkami, komentarzami, a także do wsparcia mojej działalności na Patronite. Każda złotówka jest na wagę złota. Serdecznie dziękuję wszystkim patronom. Dzięki Waszej wspaniałej robocie ja mogę robić to, co kocham, czyli właśnie wzbogacać Wasz i mój dzień tym podobnymi klipami. Na dziś ode mnie to tyle. Hej ludziska, cześć!